Witamy w czerwcowym magazynie Nakielskim. Dziś w programie powiemy m.in. o bezpiecznych wakacjach i planach związanych z renowacją kina. A zaczynamy od corocznego jarmarku Świętego Wawrzyńca.
Jarmark został stworzony po to, ażeby miejscowi twórcy ludowi, ale też wszyscy ci, którzy szanują tradycję, a więc tworzą jadło, rękodzieło, żeby mogli pokazać, jak piękna jest Kraina i Pałuki, a więc pokazać to, co mamy tutaj najpiękniejszego. To był już 11. jarmark Świętego Wawrzyńca. No i trzeba pamiętać, że nie jest to jedyna impreza, która się tego dnia odbywa, ponieważ z naszymi partnerami, Partnerstwem dla Krainy i Pałuk, robimy całą rzecz wspólnie, a oni mają swój konkurs tradycji kulinarnych. Ich jest starszy, bo ten konkurs to już 16. edycja, a my dopiero 11. raz, ale od 2011 roku obie imprezy ku uciesze wszystkich i myślę, że to dobrze wypada, odbywają się razem.
Słowem, dla każdego coś miłego, a wszystkiemu patronuje święty Wawrzyniec.
Święty Wawrzyniec pojawia się po raz pierwszy w naszej historii już w XII wieku. W pierwszej i jedynej oryginalnej legendzie o Nakle. Miał pomagać wojom polskim zdobywać Nakło z rąk pomorskich. Pierwsza historyczna parafia w Nakle również na jego cześć miała być pod wezwaniem świętego Wawrzyńca. Stąd i Wawrzyniec. A że Wawrzyniec jest patronem kucharzy, to doskonale zbiegło się również z tą tradycją kulinarną.
A ta jest coraz chętniej odkrywana przez Polaków.
Te kulinaria to przede wszystkim takie przodownictwo w turystyce, w rekreacji, że nie ma kulinariów, to nie ma też tej turystyki, jeżeli mówimy o turystyce wiejskiej, tej turystyce weekendowej, krótkiej. Ktoś, kto przyjeżdża na obszar Doliny Noteci, to oczywiście chce tutaj zobaczyć piękne uroki przyrody, ale również zasmakować w tym lokalnym jadle.
A podobno smakować jest co.
Kraina i Pałuki smakują oczywiście pysznie. To nie tylko znane przede wszystkim tutaj z regionu mięso gęsi, półgęsek, gęsina tradycyjna, ale to również sery, twarogi, to również bardzo modne ostatnio napoje, chociażby z czarnego bzu.
Ale jarmark to również wiele innych atrakcji.
Staramy się, żeby co roku było coś nowego. W tym roku rzeczywiście z okazji 720-lecia miasta Nakła odsłona jarmarku musiała być wyjątkowa. Stąd nasz prezent, a więc prezentacja makiety stworzonej przez naszych pracowników, ale również przez Nakielan, którzy przychodzili do nas przez wiele tygodni i pomagali ją tworzyć. Oprócz tego były konkursy. Konkurs rysunkowy o nakielskich zabytkach i konkurs pszczelarski, bo już drugi raz z rzędu współpracujemy z Nakielskim Kołem Pszczelarzy i jednocześnie jest to Dzień Pszczoły, a zatem mamy wiele różnych imprez jednego dnia.
Na jarmarku po raz pierwszy można było kupić specjalną edycję magnesów.
To jest wyjątkowa seria, bo została stworzona z myślą o naszych najmłodszych, ale z doświadczenia wiemy, że i starszym się podoba, bo jest bardzo kolorowa, bardzo barwna, jest w takiej odsłonie z postaciami dziecięcymi, nawiązującymi trochę może do komiksu, może do rysunku, ale rzeczywiście cieszy oko chociażby ze względu na ilość kolorów, bardzo się wyróżnia. I mamy na tych magnesach oczywiście herb naszego miasta, z naszą Ewką Konewką, czyli fontanną rynkową i księciem Łokietkiem, któremu zawdzięczamy prawa miejskie. Jest nasze muzeum, marina, rynek i kościoły. Także to na razie te, a być może w przyszłości będą kolejne.
A teraz przenosimy się do kina w Nakle, które reaktywowano 3 lata temu. Pomysł na przywrócenie do życia tego obiektu był dosłownie strzałem w dziesiątkę. Nadszedł czas na zmiany.
Przed kinem po 50 latach remont. Cieszymy się, ale też i boimy, bo czasami lepiej jest postawić coś na nowo niż remontować. Tak czy inaczej ruszamy z remontem, zaczniemy od sufitu, od ścian, zaczniemy od całego wyposażenia praktycznie sceny, łącznie z różnego rodzaju podwiesiami, horyzontami, kurtynami. No i na końcu podłoga, no i wymarzone przez wszystkich nowe fotele, wygodniejsze.
Kino w Nakle przez lata przyciągało wielu widzów.
Kino nazywało się przedtem Relaks, Kino Relaks. Działało bardzo prężnie. Tutaj, no, można powiedzieć, czasami nie starczało nam miejsc. Tyle było ludzi się przewinęło. Przychodziły szkoły, przedszkola, zakłady pracy. Był przegląd filmów polskich, przegląd filmów radzieckich, były poranki dla dzieci co niedzielę o godzinie 11. Naprawdę dużo, dużo społeczności nakielskiej i spoza terenu Nakła przyjeżdżało na seanse filmowe.
W tym kinie była atmosfera bardzo dobra, bardzo taka rodzinna. No tłumy ludzi, nieraz tak było, że nieraz nie wszystkich mogliśmy przyjąć. No była taka rodzinna atmosfera, ludzie interesowali się filmami. Myślę, że początki były naprawdę bardzo, bardzo duża frekwencja była.
Stare kroniki, do których dotarliśmy, potwierdzają to i mimo że zmiany są nieuchronne, podobno klimat nakielskiego kina zostanie ten sam.
Chcemy zostawić mniej więcej kolor nowych foteli, zostanie sufit, ten kształt sufitu. Mamy nadzieję, że zostaną też wspomnienia. Nie będzie ich widać, ale każdy, kto przyjdzie, będzie miał tą gdzieś tam w głowie pamięć starej sali kinowej. Niestety no, XXI wiek wymaga tego, aby ta sala już wyglądała całkiem inaczej. To po pierwsze, po drugie już przed nami wymagania chociażby przeciwpożarowe, którym też musimy sprostać.
Chciałabym, żeby to kino było nowoczesne, na wiek już nasz XXI, tak jak nasza sala konferencyjna, to możemy się pochwalić, no, żeby dużo ludzi przychodziło, żeby na nowo się ludzie przychodzili tak jak kiedyś.
Koszt remontu to około 1 000 000 złotych, tak przynajmniej szacujemy. Z tego udało nam się pozyskać 100 tysięcy złotych z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej oraz 222 tysiące z Ministerstwa Kultury.
Pozostała kwota to środki własne gminy. Odnowione kino prawdopodobnie zacznie funkcjonować w maju przyszłego roku. Taki widok oznacza jedno: trwają wakacje. Dzieci mają wolny, beztroski czas. Bywa niestety, że zapominają o bezpieczeństwie. Straż Miejska w Nakle duży nacisk kładzie na bezpieczeństwo najmłodszych, dlatego przygotowała nową propozycję.
Sam pomysł narodziło samo życie, ponieważ coraz więcej słyszymy o jakiejś przemocy, no niestety wśród dzieci. A dobrze wiemy, że zdrowie, jakie nasze dzieci, to jest dobro najważniejsze dla nas. Stąd też pomysł, żeby przeprowadzić zajęcia z samoobrony z dziećmi. Zajęcia będą odbywały się na świetlicach wiejskich podczas zajęć tak zwanych zielonych szkół. Będziemy uczyć aktywnej obrony przed uderzeniami, obaleniami i duszeniami. Nie będziemy dzieci uczyć bić się, tylko aktywnej obrony, aby stworzyły sobie nawyki, które mogą im się przydać w życiu codziennym.
Bo jak się okazuje, ważne w samoobronie jest m.in. umiejętne upadanie.
Jak przyznają służby, wakacje to czas, kiedy o bezpieczeństwie należy mówić szczególnie często.
Dobro, bezpieczeństwo dzieci jest nam bardzo, bardzo cenne, bardzo bliskie. W związku z tym od 2016 roku realizujemy program Bezpieczne Wakacje. Ten program ma na celu nie tylko realizowanie zajęć edukacyjnych z młodzieżą, ale również jesteśmy w miejscach, gdzie ta młodzież się gromadzi. Apelujemy za pośrednictwem mediów o to, aby zwracali szczególną uwagę, co młodzież robi, do rodziców, do sprzedawców, aby sprzedawcy, realizując swoje obowiązki, kontrolowali, sprawdzali dokument tożsamości, jeżeli podejrzana osoba, podejrzana co do wieku, chce kupić alkohol, chce kupić papierosy, ponieważ prawnie jest to zabronione do 18 roku życia. Jesteśmy też przy akwenach wodnych, jesteśmy przy marinie, informujemy, ostrzegamy, kontrolujemy. Tak samo klatki schodowe, czyli tak naprawdę, powiem kolokwialnie, staramy się wybijać z głowy złe pomysły, które mogą się pojawić w naszej młodzieży w okresie wakacyjnym.
Czasem należy mówić, wydawałoby się, o sprawach oczywistych.
Używanie odpowiedniego sprzętu do rekreacji, czyli jeżeli to jest rower, to żeby ten rower był sprawny, prawda? Żeby miał przynajmniej jeden sprawny hamulec, żeby był wyposażony w światełka odblaskowe przynajmniej. Poza tym ochrona osobista. Młodzież korzysta nie tylko w Nakle, ale od ubiegłego roku w Nakle skateparku, czyli kask, ochraniacze, ponieważ jest to, no, można powiedzieć, wśród młodzieży sport ekstremalny. No i poza tym unikanie miejsc niebezpiecznych wieczorem, typu, no może mogę powiedzieć to z odpowiedzialnością, parki, jakieś uliczki, zakamarki, tam gdzie nie dochodzą światła lamp ulicznych.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Życzymy wszystkim pięknych i przede wszystkim bezpiecznych wakacji. A na kolejny magazyn Nakielski zapraszamy w lipcu. Do zobaczenia.